Witam Was w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam moje ostatnie zakupy w sklepie Action. Będzie coś do domu, coś do pielęgnacji twarzy oraz do jedzenia. Zapraszam! Może zacznijmy od rzeczy tych do domu. Pokażę Wam pierwszą rzecz, którą kupiłam w sklepie Action. Kto widział mój ostatni odcinek z tego sklepu, to wie, że zakupiłam donicę wiszącą, taką osłonkę. Jednak wtedy, kiedy byłam ostatni raz w tym sklepie, nie było większych rozmiarów, ale podczas mojej ostatniej wizyty pojawił się większy rozmiar. Z tego wcześniejszego rozmiaru i tak jestem bardzo zadowolona. Już ta osłonka wisi na karniszu, bardzo fajnie to wygląda, dlatego postanowiłam, że właśnie kupię kolejną, tym razem większą, bo wieszanie właśnie takich osłonek na karniszach jest bardzo fajne i można wykorzystać dodatkowo miejsce na rośliny, a ja mam ich około 100, także dodatkowa opcja właśnie powieszenia takiej osłonki na karniszu jest dla mnie bardzo, bardzo fajna, także bardzo polecam. W sklepie Action znajdziecie bardzo dużo różnych pudełek, pudełek do przechowywania. Ja kupiłam dwa pudełka podczas mojej ostatniej wizyty. Pierwsze pudełko to jest takie proste, zwykłe, białe pudełko, ale bardzo fajne właśnie na organizację, czy to spiżarki, czy jakieś tam rzeczy w kuchni, w szafkach, czy w szufladach. Także tutaj mam takie bardzo proste, plastikowe, białe pudełko. Planuję je użyć właśnie w spiżarce. A oprócz tego pokażę Wam kolejne pudełko. To jest takie pudełko składane, też bardzo fajna opcja. Ja Wam tutaj pokażę, jak to wygląda po rozłożeniu. Rozkładamy takie pudełko. Musimy je sobie złożyć i tak to wygląda. Również fajna opcja do kuchni, do spiżarki. To akurat u mnie powędruje do pralni. Mam różne jakieś tam szmatki, gąbki, które zawsze gdzieś tam leżą. Tutaj sobie fajnie je poukładam i będę trzymać je w jednym miejscu. Wracając jeszcze do pudełek, to pudełko kosztowało około 6 zł czy 7. Tamto białe z kolei było tańsze, nie pamiętam dokładnie ile, ale też coś około 5 zł, także fajna jest to opcja. Były różne kolory tego pudełka, były różne rozmiary. Mi takie małe wystarczy.
Także kolejne pudło. Kolejna moja rzecz do domu to forma do ciasta z silikonu. Szukałam już wcześniej takiego rozmiaru właśnie do tych mniejszych foremek, w których ja piekę na przykład chleb bananowy i zamiast używać papier do pieczenia, można zastosować taką formę silikonową i oczywiście używać jej za każdym razem. Można ją myć w zmywarce. Ja już od dłuższego czasu używam mat silikonowych do pieczenia. Zamiast bawić się tam w jakieś papiery do pieczenia czy jakieś folie. Takie maty dla mnie są wygodniejsze. Możemy je myć w zmywarce, również tą możemy myć w zmywarce. Jedyna tutaj uwaga, maksymalna temperatura dla tej formy to 200 stopni Celsjusza. Mój chleb bananowy innego typu, takie chlebki, piekę i tak w temperaturze poniżej 200 stopni, także nie będzie z tym problemu. Kolejna rzecz, którą bardzo lubię kupować w sklepie Action i już ją przetestowałam, to jest ten odplamiacz do tkanin kolorowych. Tutaj producent pisze na opakowaniu: do prania wstępnego, prania w pralce, namaczania. Oxy to uniwersalny środek czyszczący bez chloru i szkodliwych gazów. Z łatwością usuwa plamy po owocach, trawie, musztardzie, keczupie czy czerwonym winie. Nadaje się do czyszczenia niemal każdego materiału. Ten odplamiacz bardzo dobrze mi się sprawdził nawet przy plamach, które już jakiś czas były na danym materiale. Na przykład na moim plecaku, który ma jedną część zupełnie białą, była plama i ta plama nie chciała zejść po wielu praniach i postanowiłam raz wymieszać ten proszek z odrobiną wody i po prostu trzeć po tej plamie. I ona rzeczywiście na początku nie schodziła, wyglądało to tak samo, ale ja to później zostawiłam. Zostawiłam to na około jeden dzień. Po jednym dniu tej plamy nie było i w ogóle różne inne plamy wspaniale ten proszek usuwa, ten odplamiacz, także polecam. Kolejna rzecz, o której słyszałam dużo bardzo dobrych opinii, to odświeżacz powietrza. I zawsze ten odświeżacz powietrza był mi tak przedstawiany, że pachnie tak jak w sklepie Stradivarius. Tylko że mi to nic nie mówi, bo ja do tego sklepu w ogóle nie chodzę, także ja nie wiedziałam, jak pachnie sklep Stradivarius, ale rzeczywiście zachwyt nad tym odświeżaczem był bardzo duży, dlatego ja postanowiłam go zakupić, przetestować. Rzeczywiście ciężko go dostać w tym sklepie Action, bo wydaje mi się, że właśnie on jest tak popularny, że kiedy pojawia się na półkach, to od razu znika. I mowa o tym odświeżaczu. Na opakowaniu lawenda, niby zapach lawendy, ale na pewno to nie jest zapach lawendy. Mi to pachnie Bardziej jakimś zapachem męskim. Ten spray możemy sobie dozować sami, albo wiecie, te plastikowe takie, nie wiem jak to się nazywa, ja sama tego nie używam, te automaty, które automatycznie sprayują, możemy włożyć sobie to do środka jako wkład. Zapach jest na pewno przyjemny, ale czy to jest taki zapach, nad którym ja bym się zachwycała? Raczej nie. Ja może z tego względu, że ja jestem wielką fanką zapachów do pomieszczeń firmy Sand and Fog i ich świeczek. Uważam, że to są najpiękniejsze zapachy do pomieszczeń. Kto zna zapachy Sand and Fog, na pewno będzie wiedział, o co mi chodzi. To zupełnie inna kategoria, inna półka. Wiadomo, są też te Sand and Fog zapachy droższe. Ale przyjemnie to pachnie, jest ok, pewnie i tak go zużyję. Także to jest ten sławny spray z Action. Kolejna rzecz ze sklepu Action, jeśli chodzi o środki chemiczne, to dwa spraye do czyszczenia kabin prysznicowych. Pierwszy to Blue Wonder, drugi to jest Fabulosa o zapachu mięty. I ten spray niebieski, zacznijmy od tego niebieskiego, ja już go przetestowałam, naprawdę bardzo, bardzo dobrze działa. Kabina wyglądała przepięknie po zastosowaniu tego środka, po prostu błyszczała, widać wszystkie osady, wszystko pięknie zeszło po tym sprayu. Oba środki są do kabin prysznicowych, jednak różnią się tym, że ten jest do stosowania raczej nie na co dzień, z kolei ten jest polecany przez producenta do codziennego stosowania po każdym prysznicu. Ten świetnie zadziałał, tego jeszcze nie testowałam, ale co dla mnie było zaskoczeniem, zwykle takie środki, które są polecane do codziennego używania pod prysznicem, one stosowane są zwykle tak, że spryskujemy kabinę, czekamy i spłukujemy, nie musimy nic więcej z tym robić. Z kolei te, które nie są do użytku codziennego, zwykle musimy popsikać, przetrzeć czymś i dopiero spłukać. I tutaj w tych dwóch sprayach jest zupełnie na odwrót. Ten, który raczej nie jest do stosowania na co dzień, chociaż myślę, że dlaczego nie możemy go stosować przecież codziennie. Może nie ma takiej potrzeby, żeby go stosować codziennie. Pryskamy tym niebieskim, czekamy, spłukujemy i właśnie mamy ten efekt czystej kabiny. Z kolei ten do czyszczenia codziennego spryskamy, czekamy i jakąś tam szmatką czy gąbeczką przecieramy. Dla mnie powinno to być na odwrót. Jeżeli chcemy codziennie tam szybko po prysznicu przetrzeć sobie czy umyć sobie kabinę, powinniśmy pryskać, poczekać, spłukać, no ale jest na odwrót. Ale i tak przetestuję to bez właśnie jakiegokolwiek czyszczenia czy przecierania. Zapach mięty jest bardzo przyjemny.
Jak na taki środek, taki świeży, orzeźwiający. Z kolei ten niebieski Blue Wonder też bardzo dobrze, bardzo dobrze, <laughs> też pachnie ok, nie pachnie taką chemią, a też powiedziałabym jakimś takim męskim zapachem, nie wiem, jakimiś perfumami męskimi, nie wiem, może źle kojarzę, ale tak mi to pachnie. Także ten jest super, przetestowany. Tutaj ciężko mi się wypowiedzieć na temat tego środka, ale na pewno będę testować i dam Wam znać. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o dom, o pranie, to takie łapacze kolorów, Color Catchers. Na pewno większość z Was zna te chusteczki. Ja bardzo lubię stosować takie chusteczki. Mogę sobie pozwolić na mieszanie różnych kolorów. Oczywiście i tak dalej nie włożyłabym białej koszuli czy białego podkoszulka z czarnymi spodniami na przykład, ale jeżeli wiem, że być może jakiś tam podkoszulek może coś tam puścić i to może przejść na inne rzeczy, to właśnie stosuję taki łapacz kolorów, takie chusteczki. Rzeczywiście po praniu te chusteczki już nie są białe takie jak przed, no i widać, jaki tam kolor mniej więcej puścił. One są przed praniem białe, no po praniu to różnie bywa, dlatego dobrze stosować takie chusteczki do prania. No i właśnie w Action możemy takie chusteczki kupić. Polecam je również. Kolejna rzecz, również do domu, to takie wieszaki wykonane z aksamitu, z zamszu. Ja już od wielu lat stosuję takie wieszaki z aksamitu w mojej garderobie. Dlaczego? Ponieważ wszystko, co na nich wieszam, po prostu nie zsuwa się, nie spada, tylko właśnie ten aksamit jest taki antypoślizgowy i bardzo, bardzo lubię takie wieszaki. Szkoda tylko, że nie było innych kolorów, bo ja moje pozostałe mam raczej w takich jaśniejszych odcieniach, no ale trudno, nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Tutaj mamy 10 wieszaków i myślę, że za te 10 wieszaków płaciłam około 12-13 zł, także cena bardzo, bardzo dobra. I bardzo fajnie właśnie takiego typu wieszaki utrzymują nasze ubrania. Także to kolejna rzecz. Kolejna rzecz to taka rzecz, która nie wszystkich może interesować. Mnie bardzo takie rzeczy, gadżety interesują, bo ja zajmuję się przeróżnymi projektami typu DIY, zrób to sam, odnawianie mebli, czy przeróżne jakieś tam projekty takie ulepszające dom. Taki pojawił się, to jest nowość, pojawił się taki pistolet do farb w sprayu.
Do tych aerozoli, wiecie, tych takich, co są w puszkach i pryskamy. I ja kojarzyłam ten pistolet z różnych filmów, różnych DIY-erów ze Stanów i taki pistolet nakładamy właśnie na naszą puszkę z aerozolem. Tutaj nie wiem, czy to widać. I już nie musimy naciskać bezpośrednio na tym przycisku takiego sprayu, tylko po prostu tutaj sobie operujemy tym przyciskiem, tym pistoletem i to zapewnia takie równomierne krycie farby, bo wiadomo, jak naciskamy z góry, to to różnie, różnie może polecieć nam. Tutaj właśnie to bardzo ładnie kryje, ten efekt jest taki równomierny i to jest właśnie nowość. Ja się bardzo ucieszyłam, jak to zobaczyłam i na pewno będę testować to wkrótce. Kolejna rzecz, nawet nie wiem, czy ją Wam pokazywać, bo to są po prostu zwykłe japonki, które znajdziecie przy różnych sklepach. Tutaj w Action były po 5 czy 6 zł. Ja lubię w takich japonkach właśnie chodzić po ogrodzie w lecie. Akurat moje pozostałe pary już są na wyczerpaniu, na wykończeniu <laughs> i po prostu zgarnęłam, bo za taką cenę to wstyd nawet nie kupić takiej japony. Kolejne rzeczy będą do ciała, do twarzy. Nie wszystkie mam z tych rzeczy przetestowane, ale powiem Wam, co przetestowałam i co o tym myślę. Pierwsza rzecz to maseczka w płachcie. Maseczka w płachcie, której esencja jest z białą truflą. Ja słyszałam już o tych maseczkach z tej serii, że one wcale nie mają złego składu, a nawet ten skład jest bardzo ok, w sensie ta esencja. I ja tą maseczkę testowałam 2 dni temu, bo kupiłam sobie kilka. Ta akurat jest... Helps, ok, ta maseczka jest nawilżająca, poprawia kondycję skóry i rzeczywiście bardzo fajnie nawilżyła moją cerę. Następnego dnia czułam różnicę właśnie po tej maseczce, tylko jak ja to robię, zwykle z takimi maseczkami w płachcie, ja ich nie trzymam 15-20 minut, jak jest tutaj rekomendowane, ja po prostu ją trzymam ponad godzinę, dopóki moja skóra twarzy nie wypije, nie wchłonie tej całej esencji z maseczki. Przypuszczam, taki proces wchłaniania tej esencji będzie różny w zależności od typu cery. Ja rzeczywiście oglądałam jakiś tam program i z tą maseczką siedziałam ponad godzinę i fajnie, fajnie wchłonęła się ta esencja i tak jak mówię, bardzo, bardzo fajnie nawilżyła, także ta maseczka jest jak najbardziej ok, polecam ją, biała trufla. Kolejna rzecz to żel aloesowy, który właśnie kupiłam w tym sklepie. Ja żelu aloesowego używam na co dzień do pielęgnacji twarzy. To jest druga rzecz po toniku, którą ja nakładam na twarz i dopiero później całą Moją dalszą pielęgnację, czyli jakieś tam sera, jakieś tam kremy, ale to jest jakby mój podkład. Ponadto używam też aloesu jako podkład do olejowania włosów. I słyszałam właśnie, że ten aloes z Action ma nawet całkiem dobry skład i rzeczywiście tutaj on jest bardzo podobny do, składowo, nie taki sam, ale bardzo podobny do aloesu, który ja kupuję w jednej z drogerii. Tylko właśnie duża różnica to cena, bo ten jest prawie dwukrotnie tańszy niż ten, który ja kupuję w tej drogerii. Także będę na pewno testować. Jeśli coś okaże się nie tak dla mojej twarzy, to na pewno zużyję go do olejowania włosów jako podkład, czyli to jest moja kolejna rzecz. Kolejna rzecz to taki żel na bolące mięśnie i stawy. Ja tutaj przede wszystkim popatrzyłam na skład tej maści, tego żelu i on ma bardzo podobny skład do Biofreeze'u. To jest maść, którą ja bardzo lubię, która naprawdę bardzo dobrze działa, ale cena tutaj tamtej maści jest sześciokrotnie czy siedmiokrotnie wyższa niż tej. Ta kosztuje około 10 zł w sklepie Action. Skład jest nie taki sam, ale ma niektóre składniki bardzo podobne i często ja mam tak, że kiedy pracuję w ogrodzie dość długo, kiedy, nie wiem, pracuję w jednej pozycji, czasem bolą mnie mięśnie pleców. I chciałam właśnie przetestować tą maść na takie problemy właśnie związane z jakimś tam wysiłkiem fizycznym w ogrodzie, bo nie wszyscy może wiedzą, że praca w ogrodzie to moja pasja i tutaj w tym miejscu zapraszam Was do subskrybowania mojego drugiego kanału, który jest o tematyce właśnie związanej z ogrodami i roślinami, ale wracając do tego żelu, właśnie byłam bardzo ciekawa, czy on sprawdzi się. Niestety od momentu <laughs> zakupu aż do dnia dzisiejszego, w którym nakręcam ten film, nie miałam żadnych bolących mięśni, więc nie mogłam go przetestować, ale jestem bardzo ciekawa, czy taki żel mi się sprawdzi. To może teraz przejdźmy do tej przyjemnej części, którą jest jedzenie, produkty do spożycia. Pierwszy produkt do jedzenia, którego mam tylko samo opakowanie, bo już wszystko zjadłam, to takie ciasteczka, takie małe ciasteczka kruche z kremem orzechowym. Ja ostatnio wróciłam z Włoch i kto był we Włoszech, to wie, że takie mini ciasteczka tam bardzo są popularne do kawy.
I kiedy ja zobaczyłam te ciasteczka na półce w Action, od razu je porwałam. Rzeczywiście one nie są aż tak pyszne jak we Włoszech, ale są naprawdę bardzo dobre. Co mogę więcej o nich powiedzieć? Bardzo mi smakowały, zresztą widać po pustym opakowaniu i na pewno kiedy będę kolejny raz w Action, wezmę więcej opakowań, bo naprawdę były smaczne, bardzo smaczne. To jeden produkt. Kolejny produkt, który ja bardzo lubię kupować w Action do spożycia, to mam tutaj ze sobą, to ta woda kokosowa. Ja bardzo lubię wodę kokosową, ale muszę przyznać, że nie każda woda kokosowa jest dla mnie smaczna. Niektóre wody kokosowe są wręcz dla mnie bardzo, bardzo mdłe i nie wszystkie po prostu lubię. Generalnie lubię wodę kokosową, ale nie wszyscy producenci mi odpowiadają. Jakiś czas temu, będąc w Action, właśnie zobaczyłam tą wodę kokosową i od razu ją kupiłam. I rzeczywiście ta woda dla mnie jest jedną z najlepszych wód kokosowych i nie muszę chyba tutaj mówić, jak świetnie woda kokosowa gasi pragnienie. Często jak pracuję w ogrodzie, wystarczy naprawdę niewielka ilość takiej wody i świetnie gasi właśnie pragnienie. Posiada elektrolity, posiada dużo sodu, potasu, więc bardzo, bardzo lubię tą wodę z Action. Jest dla mnie smakowo jedną z najlepszych wód kokosowych, jaką piłam. Taki karton kosztuje około 10 zł. Kolejna rzecz, którą ja znałam wcześniej, ale której jakoś nie widziałam w innych sklepach, być może dlatego, że nie szukałam tego produktu, ale jakoś zobaczyłam go w Action. To są Stroop Waffles, ups, to są Stroop Waffles, to są takie wafle. Pierwszy raz takie wafle, które próbowałam, były prosto z Belgii. Te wafle, one są właśnie takiego rozmiaru. Jak je jemy, kiedy zrobimy sobie na przykład herbatę, ja je jem z herbatą, takiego wafla kładziemy sobie na kubku i ta para, która unosi się z naszej herbaty, powoduje rozpuszczanie się tego karmelu, który jest w tym waflu i później właśnie fajnie je się taki wafel z tą naszą herbatą. On tutaj, oprócz tego, że jest ten karmel, tutaj też wyczuwalnym smakiem jest smak cynamonu. Ja bardzo lubię takie wafle i właśnie w Action są, nie pamiętam ile kosztują, coś może około 6 zł. Także fajnie, że są takie wafle w Action. Od czasu do czasu można sobie na takie wafle pozwolić. Została mi tutaj ostatnia rzecz, jeśli chodzi o produkty do jedzenia. Nie testowałam tej przyprawy. To jest przyprawa do owoców morza i do ryb. Ja bardzo lubię owoce morza, uwielbiam ryby i Tutaj czuć ten zapach tej przyprawy, pachnie bardzo ładnie. Dzisiaj chyba na obiad będę miała rybę, więc przetestuję. Tutaj zioła jakie mamy, tak, sól morska, pieprz czarny, czosnek, szczypiorek, bazylia, oregano, tymianek, rozmaryn. Bardzo fajnie, ja lubię używać właśnie takich gotowych mieszanek do ryb. Są też inne mieszanki z tej serii Big Jeff do innych mięs. Ja tutaj chciałam do ryby, także jestem ciekawa, jak to będzie smakować w połączeniu właśnie z rybą czy z owocami morza. Także może dzisiaj wypróbuję. Na dzisiaj obawiam się, że to wszystko. Tych produktów tutaj było dość sporo, były to różne, przeróżne produkty. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Oprócz tego niedługo na moim kanale pojawią się filmy o przeróżnej tematyce, nie tylko zakupów z Action, jeśli ktoś jest zainteresowany, czy to jakieś projekty do domu. Mam już kilka zaplanowanych, tylko niestety czasowo nie wyrabiam się ze wszystkim, ponieważ muszę balansować pomiędzy ogrodem a innymi projektami, ale tylko jak wyrobię się z pracami w ogrodzie, obiecuję, tych filmów będzie więcej. Kto jest zainteresowany ogrodami, roślinnością domową, serdecznie zapraszam na mój drugi kanał, ja go podlinkuję poniżej. Tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia i trzymajcie się, do usłyszenia niebawem. Pa!